Ona to hot siedemnaście, no bo lubi nas. Pozna mnie nawet gdy mam zasłonioną twarz. Bibi, nie kłam, ucieka ci czas. Lubisz to, gdy jest głośno bas. Ona to hot siedemnaście, no bo lubi nas. Pozna mnie nawet gdy mam zasłonioną twarz. Bibi, nie kłam, ucieka ci czas. Lubisz to, gdy jest głośno bas. Jestem dla ciebie jak Kid Cudi. Zaśpiewam dla ciebie, tylko zostaniemy sami. Ja się zajmę sylabami, tekstami, rymami. Tylko siebie daj mi shawty. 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 Tylko siebie daj mi. Shawty, please, daj mi siebie dziś całą. Kiedy palisz weed, no to zawsze ci za mało. Jakby więcej się nie dało, jebać to, rusz to ciało. Piszesz do mnie rano, nie pamiętasz, co się dzisiaj działo. Pytasz, co tak pachnie Y S L. Pytasz, co mi wpadnie, duży cash, duży cash. Ona chce to mieć, bibi, nie dla ciebie mam już swoją muzę, a ty weź stąd leć. Grindowałem znowu cały dzień, żeby kiedyś to wszystko mieć. Kiedy znowu widzę cię, no to znowu mi się chce. Bycie przy tobie ma sens, yeah. A bycie bez ciebie w sumie nie. Nie chcę szukać, skoro mam już cię. Szukałem cię znowu w tym tłumie. Nie znalazłem, no więc baby, pokaż się, yeah. Ona to hot siedemnaście, no bo lubi nas. Pozna mnie nawet gdy mam zasłonioną twarz. Bibi, nie kłam, ucieka ci czas. Lubisz to, gdy jest głośno bas. Ona to hot siedemnaście, no bo lubi nas. Pozna mnie nawet gdy mam zasłonioną twarz. Bibi, nie kłam, ucieka ci czas. Lubisz to, gdy jest głośno bas.